Cześć, witajcie. W tym roku przyroda szaleje. Jagodę kamczacką już praktycznie zjadłem, a tu mamy maj. Ale jak widać, borówki leśne już praktycznie dojrzały. Też w maju. dwudziesty czwarty mamy dzisiaj. Masakra. Co to będzie później? Zjemy wszystkie jagody, zjemy wszystkie borówki. Co to później będzie do jedzenia? Wszystko naraz zaowocuje i nie będziemy mieli co jeść. Zobaczcie, tutaj jeszcze borówką półwysokim tak zwanym jeszcze trochę brakuje, ale też prawdopodobnie w czerwcu na początku będzie już można pierwsze borówki zbierać. Naprawdę przyroda w tym roku robi wielkie jaja. Na razie. Dzięki za oglądnięcie. Cześć. Chciałem tylko się tak pochwalić. Pa.